Oto rok, rock, rock Ponty bandi, Rok, rok Ponty bandy miasto moich snów Kocham mieszkać tu, moje Ponty bandi ja No, przyjacielu, to było naprawdę doskonałe. a dlaczego ty grasz pam, pam, param, pam? Wcale nie grałem pam, pam, param, pam Grałem pam, pam, param, pom Jakoś nie słyszałem tego pom Powiedz sam, a ty słyszałeś pom? Ja? Ym, no wiesz, nie wiem Dziwię się, że w ogóle coś słyszysz poza swoim łaba-daba-dum-dum-dum dum, dum łaba dum dum dum? Nie zagrałem żadnego łaba daba dum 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 nigdy! Jak to nie? A przed chwilą dobrze mówię, sam, czy dobrze? Wiesz, bo ja A to twoje Ramdam dira didam? Bo Ramdam dira didam to mój ulubiony bit, Sto razy lepszy niż twoje turururu pip pip pip. <noise> Hej, zaraz, Elvis. Mike, spokojnie. Dzisiaj dajecie koncert, panowie. A właśnie, że nieprawda. Nie będę grał z kimś, kto nie szanuje mojego tururu-pim-pim-pim. Pim, pim. A ja nie będę grał z kimś, kto drwi z mojego rambam di, ra, di, Dam. Oj, Mike, Elvis. Hej, nie możecie. Możemy. Bo tak się składa, że od dziś Elvis plus Mike Duo przestaje istnieć. Odchodzę z zespołu na zawsze. A wcale, że nie. O, jeden rozsądny. Ja odchodzę. Słuchaj, a może byś się jeszcze zastanowił i porozmawiał z Majkiem, co? Nie ma mowy. Podjąłem decyzję. Przykro mi, Majk będzie musiał sobie poradzić sam. No ale jak? Bez ciebie z zespołu zostanie. tylko Majk jego bębny. A to już nie mój problem? Zresztą nieważne. Znalazłem sobie dużo lepsze hobby: żonglerka! I dzisiaj na pokazie zamierzam się pochwalić. Kupiłem książkę i wszystko tu jest wyobraź sobie napisane. O tu, popatrz, o. Halo, halo! Gridlington! Gdzie jest ta moja? Yy, no! O, o, herbatka! Oj tato, nie bądź taki na pewno się dogadacie! Właśnie nie przesadzaj, kotku. Przykro mi, to koniec. Trzeba żyć dalej, znajdę sobie kogoś innego do zespołu. Dobrze? Kogo my tu mamy? Nazywam się James Jones, mieszkam w Ponty Pandy. Bardzo się cieszymy. Pokaż co potrafisz. Elwis by to zagrał dużo lepiej. Bardzo mi przykro. Następny! Fasola przy, nie! Elwis nigdy by tak nie zaśpiewał. Następny! To ja! Norman Price, to ja. Następny! Elwis by tego nie wytrzymał! Norman, podnieś mikrofon! Przepraszam, mamo! Nie! Następny! Następny! W życiu tak nie zagrał. W ręce się pali. Stójcie, dzwonię po strażaka sama. Bip, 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 bip. Skanowanie terenu. Kuchnia czysta, przyjacielu. Wygląda na to, że pan kapitan w końcu odpuścił sobie twoje jabłka. Nie, schował się za lodówką. Jasne. O? Pożar na upiornym przyjęciu w kawiaręce u Bronwyn. Pożar na upiornym przyjęciu w kawiaręce u Bronwyn. Przecież połóżcie się na podłodze! Połóżcie się! Szybko, pani przecież wie, co mówi! Drzwi zablokowane, dzieci są uwięzione w środku. Elvis, leć po wąż, dobra? Ja będę wyważał drzwi. Strażak sam Jones. Dla pełna, tlen 100%. Jesteś gotowy? Oczywiście. To butla pełna, Lę 100%. Nie ruszajcie się stamtąd! Dobra, po kolei. Łapcie mnie za rękę. Nie podnosić się. Mandy, szybko, chodź do mnie. Kochanie, a gdzie nasze dzieci? Kapitanie, dzieci uratowane. Niech nikt się nie zbliża, dopóki nie opanujemy pożaru. Nawet nie zdążyłam dopić herbatki. Wujku sam, przepraszamy. Prawda jest taka, że tak bardzo chcieliśmy sobie dopiec. Że naraziliśmy wszystkich. Zapamiętajcie sobie na całe życie. Świeczki trzymamy z dala od wszystkiego, co może się zapalić. Tak, ze świeczkami trzeba uważać. Widzieliście, jak łatwo zapruszyć ogień? Kochani, mam coś, co poprawi wam humor. Karmelowe jabłuszka! Jabłko dla ciebie. Poproszę. Dla ciebie. Jest! Jest nasza Wojka! Jeszcze tylko kawałek! Joo, To co, ścigamy się? Czy może wolisz rozkoszować się chwilą? Ben! Wszystko w porządku? Co się dzieje? Coś cię boli? Mnie? Gdzie tam wszystko gra? I dobrze, bo teraz ścigamy się, kto pierwszy do brzegu. O, do brzegu, oczywiście. Czekaj, ale na pewno nic ci nie jest. Nic a nic, po prostu w tę stronę płyniemy pod prąd i będzie znacznie ciężej, wiesz? Ja się niczego nie boję. Ponty Pandy, płynę do ciebie. Ja też? Tak, tak, już pędzę. Dziękuję. Może zamiast kleju wezmę tym razem taśmę. Mam nadzieję, że twoje plakaty i Norman z megafonem sprowadzą nam publiczność. Moim zdaniem te jego wrzaski to jakiś kompletnie bez sensu powód. No nie powiesz, koleżanko? Chciałem powiedzieć, że ja wcale nie wrzeszczę. Po prostu się nagłaśniam. O, proszę. Tego nikt się chyba nie spodziewał. Co się dzieje? Coś cię boli? Teraz lepiej, dziękuję. Jasne, ale uważaj na siebie. Eli, jak tam, widać ich może? Nie, jeszcze nie. Mamy dzisiaj silne prądy. Ponty Pandy, ale jak to? Co my tu robimy? Prąd jest bardzo silny. Liczyłem, że damy radę. Ale nie jest dobrze, spycha nas na pełne morze. Jednym słowem, strasznie zboczyliśmy z trasy, tak? Ben, proszę cię, widzę, że coś się dzieje. Naprawdę nic. Przysięgam po prostu. A!! Oł! No i po co mnie oszukujesz? Bark mnie boli. Musiałem go naciągnąć. Nie dam rady wiosłować. Dobra, to sieć i już nic nie rób. Bo będzie tylko gorzej! I co ja mam robić? Słuchaj, tam na wyspie jest punkt ratowniczy. Powinny być jakieś flary. Dobra, zostań tu! Postaram się dopłynąć! Tylko uważaj na siebie! W takiej mgle? Na morzu to będzie jak szukanie igły z Widoczność jest rzeczywiście ograniczona. Szybkość minimalna. Na początku sprawdzimy teren na wschód od wyspy. Odbiór! to dokąd ty nas zabierasz? Słuchajcie, pomożemy im szukać doma. Widoczność jest gorsza, niż myślałem! A do tego fale coraz większe. Słyszę silniki! Tu jestem! halo, Tu jestem! Tu, tutaj słyszycie? Radar nic nie pokazuje. On jest za mały, radar go nie wychwyci. W takim razie wytężamy wzrok i bez nerwów. A niech to nie słyszał! Halo! Tutaj jestem! Ratunku! Ratunku tutaj! Na pomoc! O! O! Tak, ja tęsknię za moim helikopterkiem. Wiatr wieje z północnego zachodu. Zmienia kierunek co trzy godziny. Do tego mamy teraz wiosenne prądy. Tutaj. Tu gdzieś powinien być Tom. A sam szuka tutaj. Fatalnie. Nie tam, gdzie trzeba. Jak to nie tam? Sam! Sam słyszysz mnie? Charlie, słucham, co jest. Musicie zmienić kurs. Moim zdaniem, Tom będzie gdzieś na zachód od wyspy. Myślę, że niedaleko od brzegu. Charlie, jesteś na 100% pewien? Słuchaj, łowię tu ryby od lat. Jestem pewien. Tak pewien, że daję ci słowo rybaka. Penny, Ben, słyszeliście. Płyniemy na zachód. Przyjęłam! Przyjąłem! Trzymajcie się, maluchy! Mam taką nadzieję, mam. Oby był. Szczerze, to nie wiem, ile jeszcze wytrzymam. A ktoś płynie? Tak! Jakaś łódź! Tutaj! Tu! O nie! Dobrze! O, znaleźliście mnie! Chłopca, już po prostu. O, strasznie Wam dziękuję. Już że zostanę tam do końca życia. Daj spokój, dziękuję Czarniemu. To on cię znalazł, wiesz? Ahoj, przyjacielu! Bardzo ci dziękuję! Jesteś niesamowity! Nie wiem, co by było, gdyby nie ty! Uratowałeś mi życie! No proszę, więc w końcu coś mi się dzisiaj udało. Juchu! Tata jest najlepsza no i bombą, na świecie! Uwaga na cześć Czarniego! Trąbimy, mieli państwo! Cześć Jestem człowiekoid James. L -l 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 -l. Witam, witam, James. O, oh, błagam, chyba nie dasz się nabrać. Przecież to Norman z jakąś zieloną twarzą. Normaxo nie podoba się ten człowiekoid. Normakso jest matołkiem. Wcale, że nie. Wcale, że tak! tak. Dowództwo, halo. Mówi komandor Garrett. Będziemy startować za 5, 4, 3, 2. Się pali! Słyszycie mnie tam? Pali się! Pociąg się pali! Lepiej za twoje sama! Błyskawica pędzi przed siebie z zawrotną prędkością. Gareta, brak. Ach. Sam! Błyskawica pędzi przed siebie z zawrotną prędkością. Ale bez Gareta. Kolejka się pali. Co? Pali się? Kolejka się pali! Zrozumiałem, kapitanie. Już działamy. No tak, proponuję wysłać Penny, Elvisa i Bena Tytanem w górę rzeki, gdybyśmy potrzebowali wsparcia. Tak jest, świetny pomysł. się no, przybył prosto z kosmosu. Poważnie? A z której jego części? E, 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 planety e, e, Ponty Pont. Ojej, a powiedz kosmito, macie tam biszkopty? Jasne, że nie mają, bo nie ma takiej planety. Czyli mi nie wierzycie? Ta to zaraz poczujecie na własnej skórze kosmiczny laser Normaxu. Patrzcie, tam nikogo nie ma, jesteśmy sami i do tego się pali. Ojej, ale jest bujek sam. He, zaraz nas uratuje. Wszystko pod kontrolą, nie bójcie się. Przejdźcie szybko na tył pociągu i nie panikujcie. Ojej, uważaj. E, wysiądę może z Twojej strony.